Także możemy rozpakowywać. Na pierwszy rzut oka urządzenie jest dużo większe. Patrzcie, to jest C trzydzieści i C trzydzieści pięć. O, jest potwór. Macie porównanie. Dużo większe jest. No ale ta moc też się z czegoś bierze. No i tak to wygląda już, jak jest rozpakowane. No ta co najmniej jest dwa razy mniejsza. Do tej nowej czystki piątki dostajemy jeszcze pianownicę. Tego tutaj nie było. Z różnic mamy już większy zaciąg wody w porównaniu do tego. Jest malutki. Ta nam daje do trzydziestu barów, a mała tylko maksymalnie sześć bodajże. Pistolet jest identyczny. Wąż to samo. Nie wiem, chyba są tej samej długości. Co powiem z minusów, co mi się u mnie stało, to ta latarka przestała działać, nie wiem, bo chyba w pierwszym użyciu. Także to, to jest jakieś nieporozumienie. No, tu jest dodatkowa końcówka ze szczotką. Taka sama była w C trzydzieści. Zaraz sobie podłączymy. Co fajnego, mamy teraz miejsca na akcesoria. Tutaj w ogóle nie ma takiego miejsca przewidzianego. To jest dłuższa lanca. Muszę sobie... I ta końcówka. Tu jest tylko miejsce też było na tą lancę. Podobna była w C trzydzieści. O, w C, w C trzydzieści tak najwięcej korzystam z tej końcówki, jak chcę coś, że tak powiem, lepiej umyć. Także podłączmy sobie ją. Pobór prądu mają bodajże, chyba tam ma nawet więcej. No, tam ma trzy tysiące trzysta. To ma dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt. No, mamy sześć barów, trzy litry na minutę. Ta bodajże ma y, około sześciu litrów na minutę. Także zobaczymy. No dobra, trochę sobie już poużywałem. Z różnic. Y, fajnie jest zrobiony system y, szybko złączek. Czyli nie trzeba nic wykręcać, tylko to jest jakby na stałe wkręcone. Wąż od wody jest osobno i wężyk od ozonowania też jest osobno. No i tak, trochę sobie to już potestowałem. Moc jest wyczuwalnie większa, ale to nie jest jakby dalej karcher, czy myjka ciśnieniowa. Ale żeby to targać na serwisy, to nie wiem.